Pierwszej misji kompletnie nie pamiętam Dla nich A zaraz sobie przypomnimy A Napis z Lofistami mam tutaj <laughs> Także klimatycznie Tematycznie Widzimy misję Hey Tommy, glad you could make it. Hey, you ever met Lovefish before? No, I haven't, but I've always loved your music. Let me introduce you to the band. This is Per Percy, Dick, and Willie's in the car, Z, and that was Jez in the booth earlier. And guys, I wanted to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back, pal. And uh, what was your name again? out, <laughs> Jez, you remember? Lovefish. Don't be That's playing it. games with me, See mate. I'm jail. too crafty for that sunshine. One in America. The thing is, Tom, totally the boys totally need some help. Thank you, connected I do not know totally oh, We God. need some drugs, pal. Gotta get on the old lovefish <laughs> yeah, yeah, no, fury, yeah. you know? Yeah. Well, this is Vice City, man. What's the problem? Love juice, man. We need love juice, man, can? Love juice? Aye. Two parts boomshine, one part trumpet, five fizz bombs, and a liter of petrol. Can you help us out, pal? Oh, I really mean a lot You to can the do that boys. for the boys, right? OK. Składniki. No powiem wam, że nie, nie pamiętam z bardzo tej misji. No zaraz sobie przypomnimy trochę.

Zabierz ją. Aha, okej, okay, to już wiem. Zaraz sobie jeszcze autko zmienimy i ją trzeba będzie na czas dowieść. Tu jest dobra okazja na zmianę auta. Jak przy okazji ciekawe, czy będzie stało to auto policyjne tutaj później. tak, żeby było łatwo... Aha, nie trzeba było trąbić, okej. Okay. O, to nieźle. No, były rafle. Były rafle. mówisz? <grym> to ładnie. Spokojnie, no spokojnie powinniśmy tu zdążyć, bo tutaj yy, ten nie jest daleko. Patrzcie jak koszulka wieje w samochodzie, widać. Nie wiem czy w oryginale, tak było. Nie pamiętam po prostu. Nie. Tu już mamy misję praktycznie zaliczoną. Okay. Dobra, cofniemy, bo tu będziemy mieli chyba następną misję od nich. Tak, następną misję mamy od nich. To idziemy od razu zrobić.

No, tam też będą Tommy, man. I'm not am i glad edicje. to see you. What's going on? Bad vibes, Tommy. I am knee joking again. it is, is heavy stuff, man. Heavy gang. This cat, we hardly know him, but he knows us. Like this cat. Knows all about us. Knows that Willie likes his lady's underwear, eh? Or that Percy likes do you. Shut up, you fool. Just get his bomb sheet. It's a love rocket hang, can. <laughs> Shut yeah, a love rocket th thing, th right? But listen, this cat. Y the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist gone. You know what they say, the good die young. But Tommy, you gotta to save love fish. We've fits. got a sign in, in two hours, and I think yeah, and, and the boys think the stalker's gonna try some monkey business there. Okay. I miss here. ona jest chyba łatwa, z tego pamiętam Okej, okay, i jego mamy zabić Tutaj Ajajaj. Jakieś bronie wypadły. Okej. Okay. No dobra, mamy limuzynę. Zobaczmy jak ona wygląda. Z środka. No nie, nieźle wygląda. Ha. Będę mógł zrobić misję aha Ty zaliczysz misję motocyklistów, cyklistów OK skoro tak to lecimy na zapis w tym momencie później przyjedziemy sobie do to cyklistów na misję, będzie kilka misji tutaj też do zrobienia u nich. A to za chwilę. Dobra, pierwsza misja. Właśnie Baker, jestem zobaczony na big Mitch Baker. Kto szuka? Tommy Tomy Rossetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast. Ken Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up. Ken Paul? Shh. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit. Are you interested or not? We only do favors for our own. How do I join? This ain't no country club, boy. Can you handle a bike? Can you sit on a stool and drink? Cougar, Zeppelin. Idź O, no, wyścigi chyba Ej no Kurde, ej co, serio? No nie wiem, może, że dotknąłem tylko tam I się takie coś zrobiło Ja już nie wiem, czy mam szansę. A ci skąd się tu wzięli? Strasznie ta jazda na motorze tutaj, to strasznie jest zrobione. Zobaczcie nawet oni nie, nie potrafią jeździć. Tak nie było w oryginale. Strasznie tą fizykę tutaj popsuli. Czy fizykę nie fizykę? To model jazdy motorem. Zobaczcie jak, jak to zawieszenie w ogóle chodzi w tym. Jest coś strasznego. W porównaniu do oryginału oczywiście. Z tego co ja kojarzę, przynajmniej... że całkiem nieźle tam się nawet jeździło. Jestem ciekaw, co będzie w późniejszej misji, jak będziemy się ścigać z Sabre Turbo. Ostatnie. łatwa była. To chyba gdzieś życie było też do zebrania, czy nie? Może i tak, ja nie wiem. Nagrywkę sporo do ligi? a ja nie gram w ligę. No dobra. Cougar says you can handle a bike pretty good yeah how many more errands am i gonna have to run i'm a very busy man if it's a fight that's gonna settle this then bring it on being one of us ain't just about brawling it's about being part of a family yeah i've been part of a family before all right it didn't work yeah. out yeah all right but this family takes care of its own we don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time yeah that's right i've done my homework this here's the biggest family of misfits outcasts and badasses Hell, some of us have even been betrayed by our own country. I was locked up during non ugly business, which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are. All right. All right. <sighs> okay, castle. Tell me where to go. O nie... A przepraszam... Dlaczego mi się nie...

me and the boys would go over there and teach him a lesson in respect and all anyways then i got to thinking this would make a good initiation for you you get my bike back you can tell paul he's got his security come on come on come on okay Center Middle nie Wiem, gdzie to jest. Wiem dokładnie, gdzie to jest. No, zaraz tutaj sobie zorganizujemy mój sposób na tą misję. Dzień Słaby, no... Może być. O. Ej, patrzcie, jak zrobili to... ten motor, ej. Takich wlotów nie miał w oryginale. O, jak krzywa jest ten. O, względem wydechów był zrobiony. No tak, to będzie... To będzie stąd do, do wjechania. Poczekajcie, przypada wziąć, bo niestety nie mogę... Dobra. A nieźle, że mają alarm, nie? Ja? Tutaj. Czy się na okay. tej uh, motor motor tam. Koła tylko nie przebili, ej. I kurde. Już mnie chcieli staranować. No dobra. FVC ok FVC rejestracja, ciekaw jestem, a no, pewnie takie same wszystkie mają motory To, że wszystkie misje tutaj zakończyliśmy, dlatego i zrobimy tak, że zr kupimy sobie tutaj posiadłość, ale zanim jeszcze telefon. Ok. Tysiak, tylko kosztowe, kosztuje ten posiadłość. To w sumie tylko dla zapisu kupiłem, żeby tak daleko nie latać. Po zapis. No dobra. Dobra, słuchajcie, lecimy następną misję dla lofistów. What's going on? That psycho okay, won't leave Lovefist alone. You Didn't kill him, man? And now he's back? Yeah, yeah, yeah. The thing is. The thing is, we need someone to drive the limo we can trust, cause that nut keeps making threats Shell me, I need my mom. We're all breaking ourselves, man Okay, guys, calm down I'll handle this. Normally I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. But in your case, I'll make an exception. Okay, not a many Psyashka. Z niespodzianką. <laughs> Szkoda, że też jest. Tak, to Oczywiście znaczy znowu jestem błąd z tymi kołami, że tak się ruszają cały czas.

Zobaczymy to, kiedy nam starczy. Czasu. Kiedyś jechałem najszybciej, jak się dało tędy, ale teraz mam trochę inną taktykę na to. Okej, okay, na razie spoko. No, ty kurde. O nie... Jak oni mogli tam drzewo wstawić takie? O nie, jeszcze nas policja goni. Okay. Dobra, ładnie nam poszło. Teraz możemy cisnąć jak odwieść. Okej, okay, okej okay. nie będziemy jechać, tak radar, tylko ten, na no, skrót Ciekawe czy będzie animacja z tamtej strony, jak przyjedziemy, czy niekoniecznie. Nie, no to chyba oryginał, była w drugą stronę, co no się zbagowało. For a love face, listen to yourself, man. It's paper mashing. Our oh, hey, to the kids, it's a temple, we are the will. If the kids like the priests, have cut and might they chewed up again. It's right. will never get a play alive. Oh, shite. My balls. i dead, so, uh, Thanks again, Tommy. Give a nice one. Bye.